Cześć kochani! Witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem strasznie podekscytowana, ale też się boję. E, mam dziesięć tysięcy subskrybentów, to wszystko dzięki Wam. E, I ja obiecałam przy, nie wiem, dwóch czy trzech tysiącach subskrybentów, że ja zjem to. E, kupiłam to, zobaczcie, za pół ceny. Tak, to są też słynne szwedzkie kiszone śledzie, które mają strasznie śmierdzić. Ja w ogóle z tej okazji musiałam pójść do sklepu i kupić otwieracz do puszek. Ja powiem szczerze, że ja nigdy takiego otwieracza nie używam. Ja nie wiem, jak to się robi. Eee, <laughs> także mam nadzieję, że się tym nie obleję, no bo jak ja wrócę do domu, będę musiała chyba to ubranie sobie ściągnąć tutaj, zostawić je, bo nie mam innego worka, w tym worku chcę je wyrzucić, żeby mi <laughs> auto nie prześmierdziało, bo ja nie wiem, jakby to mi się wylało w ogóle w samochodzie, aby te ubrania by śmierdziały, no to chyba <laughs> auto na złom! Ja nie widzę innej <laughs> możliwości. Jeśli jeszcze mnie nie znacie, ja nazywam się Natalia Korfanty, mieszkam w Szwecji. Prowadzę swój kanał właśnie na ten temat, ale też e, na temat samorozwoju, także zapraszam serdecznie do moich live'ów i biorę się za otwieranie tego. Czekajcie, najpierw w ogóle to otworzę. Dobra. <laughs> Ej, ja nie wiem, czy będzie słychać kaczki. One tak strasznie... Kaczki! Ej, tam one są, tam są te kaczki. Je, wy je chyba słyszycie, ja nie jestem pewna. <laughs> One chyba się już ze mnie nabijają. Czekajcie, ja specjalnie wzięłam sobie rękawiczki. Dlatego w ogóle jest strasznie zimno, ale ja chyba sobie zwiążę włosy. Zwiążę sobie włosy, <laughs> bo co będzie, jak mi się włosy w tym zamoczą. Halo! Przestańcie się ze mnie śmiać! Nie śmiejcie się ze mnie! Cały czas się ze mnie śmieją. Czekajcie, może sobie kaptur założę. Jest niesamowicie zimno. Niesamowicie jest zimno. E, ja byłam pewna, jak wychodziłam z domu, że jest jakieś piętnaście stopni, słońce świeciło. I ja siadam do auta, a tu termometr pokazuje osiem stopni. Teraz może już nawet jest chłodniej. Dobra, <laughs> ja nie wiem, jak się za to zabrać. Staram się to otworzyć, może tak, żebyście widzieli. Będziecie widzieć, będziecie widzieć. E, jak to w ogóle z tej strony? Nie, to na pewno tutaj jakoś. Chyba to się wbija? Czy to się tu wkłada? A, już wiem, dobra. Ale jak?
<laughs> To jest trudne. Aha, dobra, czyli to się otwiera. Okej, to mogę zrobić chyba tak. I tak się jedzie. A, załapałam, załapałam! O Jezu! <laughs> O nie! Ej, to syczy. W ogóle ta puszka, bo ona <laughs> była przeceniona o połowę, bo ona już jest przed końcem terminu ważności. Nie, to się w ogóle nie chce mi otworzyć. To się zrobiła dziurka, ale nawet nie ma dziurki. <laughs> Nie, nie. Ale ja jestem dzban. Dlaczego ja się na to zgodziłam? Czekajcie, tu jest jakiś turn. Och, nie, to już zaczęło śmierdzieć. Tak? O! Nie wiem, to syczy. <laughs> Dlaczego ja to robię sobie sama? Aha, nie w tą stronę? Nie, ja nie potrafię tego otworzyć. <laughs> Nie, nie. O, ja jestem... Może w tą stronę? W drugą? A, w... Mhm. Nie. Aż mi się gorąco zrobiło. Ej, ta woda się z tego wylewa. Czekajcie, patrzcie, tu jest ta woda, ja może ją wyleję gdzieś pod drzewo. O fu. Żeby się na mnie nie wylało. Czekajcie, kaczki przyszły. <laughs> Ja... To jest paskudne, ale to śmierdzi. Ale ja obiecałam, że to zjem. Także chociaż kawałek. No i do czego wy przychodzicie? Nie, wy nie czujecie, jak to śmierdzi? O! Ale to daje, a ja nie mogę tego otworzyć. O fuj. Nie potrafię tego otworzyć. Otworzyłam kawałek i się tylko męczę z tym. To to śmierdzi cały czas. I się jeszcze trochę na stół wylało. Ja nie wiem, czy dobrze, że rękawiczki już też mam mokre. Dobra, idzie, trochę idzie. <laughs> To coraz bardziej śmierdzi. Kaczki, nie zostawiajcie mnie. Bądźcie tu ze mną przy mnie w tym, proszę. Ej, one tu idą do tego. Ale to wali. <laughs> O matko! Dlaczego ja sobie to robię? Dobra, jak to ją otworzyć? Dobra, to mogę tak zrobić, a potem?
<laughs> Nie no, masakra. <laughs> Nie no, jak to otworzyć w ogóle? Tą puszkę, jak to się tak pływa, to, to jest obrzydliwe, to jest strasznie obrzydliwe. <laughs> Nie no, ja nawet tylko kaczką potem nie dam, żeby się, nie wiecie, nie, nie, nie potruły. Dobra, próbuję to otworzyć. O! No jak to otworzyć? Muszę jakiegoś patyczka sobie znaleźć. Dobra, mam jakiegoś patyczka. Czekajcie, jeszcze wezmę widelec. O! Ja obiecałam, że ja to zjem. Czekajcie, jak to tym patyczkiem podważyć? O, to mi strzeliło w twarz, to mi strzeliło w twarz, jak to śmierdzi. O! No kurczę, no. Dobra, ja wyleję tą wodę najpierw. Ej, te kaczki znowu tu idą. Ej, strasznie dużo wody w tym jest. Strasznie dużo wody w tym jest. Ale już widzę ryby. Dobra, o. Nie, w ogóle ja nie jestem fanką takich śledzi. Takich, ja tylko śledzie śmietanie. Albo nauczyłam się tu w Szwecji jeść śledzie w sosie musztardowym. I że ja musztardy w ogóle nigdy nie lubiłam. Obiecałam, że zjem kawałek. Ale nie wzięłam talerza. Dobra, im szybciej to zrobię, tym lepiej. W ogóle one są fajne, bo one to są filety, zobaczcie. Są takie ładne filety. Bo można też kupić całe rybki, ale to są filety. <clears throat> O, i tego jest naprawdę dużo, ja wam pokażę. Tego jest naprawdę sporo. I to strasznie śmierdzi. No, chciałam to pokroić, ale nie mam na czym. Dobra. Raz się żyje. <laughs> Boję się, boję się.
Połknęłam. Zobaczcie, połknęłam. Ja nie mam nic. Ale to tak... To tak jak śmierdzi, tak smakuje, jakbym <clears throat> jakieś, nie wiem, zwłoki jadła. <clears throat> Nie wybaczcie, ja więcej nie dam rady. To jest... Nie. To czuć rybę. Ono to jest mega słone. To jest... Czuć, że to jest śledź. Że to jest bardzo słone. Teraz już nie czuję tego. Czuję rybę słoną teraz. Ale to pierwsze, jak się bierze to do ust, to normalnie jakby się jadło ten smród. To nie ma nic innego. Ja nie wiem, jak ci Szwedzi to jedzą. Chyba kaczki poczuły ten zapach i uciekły. Widzicie to? One <laughs> uciekły. Kaczki uciekły ze smrodu. <laughs> Ej, to o czym świadczy. To o czym <laughs> świadczy powaga. <coughs> Nie, ja to muszę wyrzucić. O! Never ever. Yy, czego się nie robi dla kontentu? Obiecałam. Obiecałam, zjadłam. Kawałek zjadłam. Jest nagrane. Yy, także ja mam nadzieję, że ktoś doceni to, że ja to zjadłam. I jeśli ci, jeśli to doceni, że ja zjadłam ten kawałek, to daj suba i zostaw lajka tam na dole. O! <laughs> Nie namawiajcie mnie więcej do takich rzeczy, proszę. Nigdy <laughs> więcej. To nie jest fotomontaż. Ja już ustawiłam, ja to zostawiłam, już to odpiłam i ja to zjadłam. Ja to zjadłam. Na zdrowie. Wasze zdrowie. O. <laughs> Tak, zakończmy ten odcinek. Wasze zdrowie. Powiem szczerze, że ja nie wiem, jak to Szwedzi mogą jeść. Ja rozumiem, że innym ludziom, innym państwom śmierdzi im nasza kapusta kiszona. Ale to? Ja ogłaszam konkurs. Jak chcecie to spróbować, proszę bardzo. Ja kupię trzy paczki, trzy puszki tych śledzi. Mogą być te nawet filety. E, I sprawdzicie sobie, więc em, to jest dobry pomysł. To jest dobry pomysł. Z okazji dziesięciu tysięcy jest konkurs, do wygrania są trzy puszki kiszonych śledzi. E, napiszcie tam w komentarzu, dlaczego mam tam wam wysłać te puszki. Akurat tobie. Akurat tobie dlaczego mam wysłać. Ja wybiorę trzy osoby, do których pójdą te śledzie. Także <laughs> jeśli jesteś tak odważny, szalony, em, pokręcony, zapraszam do konkursu. A, żeby wziąć udział w konkursie, tak, trzeba napisać komentarz, zasubskrybować mój kanał i dać lajka pod tym filmikiem. I nie wiem, udostępnijcie go w świat, niech idzie. E, niech inni też mają możliwość spróbowania tego smrodu.
Czy to jest smaczne, czy nie, bo może Wy będziecie mieć em, inne wyczucie smaku niż ja. Zapraszam serdecznie.